Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Fish Tycoon 2. Jedziemy tutaj z misjami. Tutaj mamy kalendarzyk logowania. Jak zwykle przegapiłem, mamy dopiero drugi dzień. Nie umiem dojść nigdy dalej. Zawsze coś przegapię i zaś to się od nowa zaczyna wszystko. Więc chyba do 30 dnia to nie dojdziemy nigdy. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mam jakieś misje. O, coś mi się udało wykonać. Tu mamy coś. Mamy coś kupić. Jakiś ten, coś tam. Już sobie zaraz poszukamy. Aha, tu mamy tego ślimaka kupić. No to tak. Za 200 chyba możemy sobie pozwolić, jeżeli to jest ten ślimaczek. Kupimy sobie to. Zobaczymy, czy to jest to. O, jest postęp. Tak, dobra, jest to to. I tu mamy Commons X jakieś. Sorki za mój angielski, ale ja tego nie kapuję. To jest to chyba, nie? Jak tak? Zobaczymy, czy to jest to. Puścimy ich tutaj. Zobaczymy, czy to się zaliczy. Tak, to jest to. Dobra, zrobiło się. Przyleciała rybka kompletny. Zbieramy. Otwieramy. Co będzie fajnego? O, jakiś ten przedmiot. Tu mamy co zrobić. Tu mamy zebrać. Tu już mamy temperaturę, generator jakiś. Szukamy tego czegoś. Za 500. Dobra. Kupimy jeszcze to i już więcej nie szalejemy. O, to akurat jest dobre, bo to wam chcę pokazać, czego się tutaj nauczyłem. Tu akurat mam wszystkie rybki 9 minut, ale to nie będziemy tego czekać. Tylko zobaczcie. Kupujemy właśnie to. Kupię sobie tego więcej.
To kupujemy. I mamy te rybki tutaj. 2 minuty trzeba czekać, 17 minut. Czy tam ileś wszystkie mają? Wszystkie mają, tak. I bierzemy, to pultujemy. I patrzcie, i wykluwają nam się małe rybki. I te małe rybki zaraz pakujemy do akwarium. Obok, żeby tu było miejsce na następne. Tak dużo szybciej można, ale trzeba mieć troszkę kasy. Troszkę kasy trzeba mieć. Ja tu się staram właśnie mieć też magiczne rybki dwie, żeby zawsze jakoś trochę więcej tej kasy było. No dobra, tu mamy full. Tu mamy... Dobra, musimy je sprzedać. Musimy troszkę poczekać, żeby one się sprzedały nam, te trzy rybki. To tak chwilkę potrwa, żeby nam je kupili. Więc zobaczymy. Może to machnie szybko, może nie szybko. Dobra, ja poczekam, aż oni sobie to kupią, bo tu widzę drogi pokazuje, więc może to troszkę potrwać. Jedna poszła. O, ta najdroższa poszła chyba. Więc poczekamy chwilę, czy nam wszystko to wykupią. No i jak widzicie, osóbka nam kupiła, dwie rybki nam kupiła, elegancko. Zeszło. Mamy tutaj gdzie... A jeszcze jedna jest. Czemu mi jej nie sprzedało? No nie, to jeszcze musimy poczekać. Jeszcze jedna została. Kupujcie ją. Szybko, szybko, szybko. Wydawało mi się, że kupiła ta osoba dwie rybki. No może kupiła jedną akurat. No, podoba ci się rybka, bierz ją, panie. No i co? O, ta pani może weźmie. Może ta pani. No, bierzcie rybkę. Jedna rybka. Bierzcie, bierzcie, nie ma się nad czym zastanawiać. No patrzcie, czterech ogląda i co? I gdzie? Nikt nie chce? Za droga? Nie pokazują, że za droga. Dobra, cena pokazywała. O, o, o. Do kasy pani, do kasy, do kasy, do kasy. O, sprzedana, elegancko. Dobra. Mamy sprzedaną, mamy wszędzie małe rybki. I taki patent, patrzcie. Teraz dajemy tutaj. Dajemy tutaj. I ja następne rybki robiłem tak. Tą wyjmowałem i wkładałem następną, nie? I tak. A nie trzeba tak, patrzcie, tak. Teraz po prostu nakładamy tą na tą i nie wyjmujemy i następną nakładamy. I tak cały czas tylko się nakłada i one się zaczynają rozmnażać. Dużo szybciej, że nie trzeba jej wyciągać. Ja ją cały czas wyciągałem, a tu wystarczy nakładać i to się nam samo robi.
Więc dużo szybciej. Teraz tylko wychytać te, które nie są. Ta jeszcze. O, cyk, cyk. I chwilę. I mamy wszystkie rybki gotowe. No i zaś to. Cyk, są małe rybki. Te dwie, no właśnie te dwie chcę ze sobą połączyć, więc temu daję na zmiany. Tą z tą. Te mam. No i tu już mamy praktycznie 21, więc więcej się nie zmieści. I zaraz wam pokażę, co ja z tym robię. Tutaj jakbyście sobie zrobili pełne akwarium magicznych rybek, to wiecie, ile za jedno sprzedanie macie kasy? Ja ich sprzedaję po 70. 70 razy 21, ho, ho, ho. Macie kasy w kilka minutek, można powiedzieć. No ja sobie będę musiał wykupić akwarium i tak jedno akwarium zrobić, że sobie tylko tych droższych rybek tam namnożę. No i dobra. Tu mamy wszyściutko. I teraz przechodzimy tak. Tutaj mamy to akwarium. Już jakieś tu rosną, ale niech sobie rosną. Kupujemy to. Jest droższe, 170. Ale kupujemy to i pakujemy to tutaj w te rybki nasze. Patrzcie, i wszystkie rybki nam dorastają. Jakieś nowe się tworzą. Patrzcie, i mamy magiczną rybkę nową. Ło, elegancko. Trzeba ją złapać. To jest ta? To jest chyba ta. Powstała nam magiczna rybka. Nie wiem z czego, czy z jajek, czy z tych. Ale elegancko. No chyba, że ją odłożył tą magiczną. Zaraz sobie jeszcze sprawdzimy dokładnie. Ja, to jest ta. Dobra. Ona na pewno coś daje. Fish and Grow More. Coś tam growing, a ta daje... Aha, głód, że nie spada. Ta. Coś tam z młodymi, ale nie wiem co. Nie wiem dokładnie. Trzeba by to było tłumaczyć, żeby wiedzieć. Tu nam się coś wykonało. 10 razy? Dużo 10 razy. Dobra, otwieramy skrzyneczkę. No elegancko nam to idzie. Co mamy? 10 małych. Tu wydaj albo zarób 30, nie wiem, czy 300. Tu. Szkoda, że to nie odsyła do tego, co trzeba to zrobić. A, to są te.
Tu na level trzeci, ale 1600 to kosztuje, więc... Wiecie co? No zaryzykujemy. Dobra, level trzeci. O kurde, 800, ale nas zjadło 5000. A ile tych leveli jest? Aha, tu dobra. Jak się sprzeduje i jednocześnie remontuję i sprzedaję, no. Chyba w złym momencie sobie to klikłem. Tutaj nam ulepszą. Nie wiem, czy będą w stanie teraz ludzki kupywać coś. Bo wydaje mi się, że mi się to teraz wyłączy. Zobaczymy, co się stanie. Niech pokupuje mi te rybki. 14 rybek, 13. 11. Myślę, że tam za dużo tej kasy nie odrobimy, ale prawie 1000 mamy. 960. O, prawie 1000. O, już mamy 1000. Jakieś droższe rybki poszły. Zostało 6 sztuk. No to niech nam tutaj jest 5. Niech nam jest tutaj sprzedają elegancko. Aha, tu ulepszyło nam te akwaria i tu jeszcze możemy dwa chyba odblokować. No taka po 9, no to za dużo nam nie da. Tu jest za 70 jeszcze. Druga za 70, trzecia za 70. Za 5. No to te za 70 mogłyby się sprzedać. One ciężej idą, bo one były za 60 wcześniej, a ja podniosłem do 70, więc teraz niektórym pokazuję, że są drogie. Więc już chyba te trzy będą miały się biedę sprzedać. Teraz się promocja już przyspieszenie skończyło. Myślę, że chyba... O, ale może poszła? A poszła. Dobra, bo chciał obniżyć do 60. Może jeszcze ktoś coś kupi. No widzisz, za drogo pokazuje. A na 65 nie pokazywało, że za drogo. Dobra, zrobimy tak. I damy tą rybkę na 65. Tutaj znowu mamy pełno małych. Trzeba je poodławiać. No i tak cały czas. I tak jedziecie na okrągło i zarabiacie. I zarabiacie cały czas kasiurkę. O, tu mamy co? Znów do rozmnożenia. Czyli znów używamy tego.
Znowu odchwytujemy wszystkie rybki. Aż praktycznie do pełnego tamtego akwarium, do 21, nie? No jeszcze raz będzie trzeba ich rozmnożyć. Zobaczcie, jak nam to szybko idzie. No tu trzeba pamiętać, zwiększać im życie, bo którym się ujmuje. O, ta już ma ledwo. Więc one nie mogą cały czas pracować. No, coś mi się tam wykonało elegancko. No i dobra, patrzymy jeszcze, czy jakieś tu zostały jeszcze. A nie, wszystkie są. Zobaczymy, co się wykonało. To się wykonało. To się wykonało. I tu 200. Aha, to muszę chyba sprzedać parę rybek jeszcze. Czyli można by było te sprzedać. Te dwie może jak się sprzedają, to wystarczy. Dwie zostały za 65. No to teraz to myślę powinno pójść. A nie, to jej damy szybszą pracę do naładowywania klientów, więc no za 65 to już nie może być za drogie. Bierzcie je, bierzcie te rybki. No i co, żadnemu się nie podoba? Co to są za klienci normalnie? Przyszli se pooglądać zamiast kupywać. No, o jest, dobra, pani wzięła jedną rybkę. O, i mamy kompleta. To o to chodziło. Elegancko. Kolekcjonujemy i otwieramy skrzyneczkę. Co dostaniemy? Tylko 50 kasy. No, tu mamy już zrobione. Tu mamy kupić jajka i sprzedać 25 rybek. No to może jedną zaraz sprzedamy. Ja muszę ją sprzedać, bo chcę tam miejsce, żeby tą buteleczkę na całe 21 używać. No nie chcę tego używać, ale na jedną rybkę szkoda trochę. Dobra, poczekamy sobie, aż sobie ją ktoś kupi. No i dobra, nie musiałem długo czekać. Parę minutek i kupiona. No i teraz co potrzebujemy? Potrzebujemy użyć tego. Jeszcze raz.
O, i znów odbawiamy tam 21 rybek. No, chodź tu. Mamy 21 pionych. Tutaj sobie już porozmnażamy. Więc chyba raczej czasem nie rozmnożymy, bo nie będziemy czekać tyle minut. Teraz wszystko idzie tutaj przez to. Która jeszcze nie jest. Ta jest, ta jest, ta nie jest. Dobra, teraz muszę wywalić tą i złapać sobie tą dużą. I ją z tą. Tak? I teraz jeszcze raz tą. Dobra. Teraz już chyba wszystkie są. O, ta nie jest. Ta też nie jest. Tak już chyba wszystkie. Dobra, to mamy. Teraz trzeba by było kupić to, żeby im żytko zwiększyć. Tu mamy 21. Więc też kupujemy to za 200. I rosną na rybki. O, jest coś nowego. Dobra, rybki nam urosły. I tutaj mamy co jeszcze też? Mamy kupić jajka, ale te jajka chyba są droższe dużo. Może być ciężko. No nie, 250 to stać nas, to kupimy je. 4 minuty, no to niech się tam te jajka rozmnażają. One się będą robić, one się będą robić. Elegancko. A my w międzyczasie tutaj sprzedajemy wszystkie te rybki. Teraz mamy dużo czasu, więc dużo rybek w sumie. Więc możemy tego użyć. Ale poczekamy, aż się troszkę nam sprzeda. Może ci pierwsi coś wezmą po prostu bez przyspieszenia. O, patrzcie, już biorą. To czekamy, aż się to wszystko sprzeda. No i co? Poszły nam wszystkie rybki, mamy 1500. Tutaj nam zostało sprzedać rybek 20, 25, ale to przecież sprzedaliśmy. Nawet więcej, 21. Aha, 21 i 22, dobra. Musimy jeszcze parę rybek dosprzedać. Tutaj jeszcze 2 minutki zostało na wykonanie tego.
Możemy tego użyć. I znów je tutaj rozmnożyć. Bo muszę szybko je wyłapać, bo jak będzie za mało miejsca, to mi się nie rozmnożą te rybki. Muszę szybko te małe rybki odłapać, żeby miały miejsce, gdzie się rozmnożyć. Minuta, minuta 30. Czekamy to minutkę 30, aż się nam to zrobi. A my sobie w międzyczasie tutaj rozmnażamy te rybki. O, za szybko, za szybko, za szybko. A jeszcze muszę sprawdzić tak, bo no ta jeszcze nie jest. Dobra, już wszystkie. Elegancko, 40 sekund zostało. Więc czekamy, aż się nam odłowią. Tu można by było sprzedać, zostawić sobie 10 rybek, nie? Myślę, że jedną stąd sprzedamy jakąś, jeszcze nie wiem jaką. No i co, mamy 20 sekund. No musimy poczekać ten czas, bo co zrobić? Zobaczymy, aż się nam rybki z tego wyklują. Ile ich wyleci? 6 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. I lecą małe rybki. 1, 2, 3, 4, 5, 6 małych rybek. 18 tam mamy. 19, 21. Mamy to akwarium. Kupujemy ten. To tutaj rzucamy. Nam porosną rybki. Pewnie coś nowego dojdzie. O, i magiczna rybka, elegancko. Musimy to magiczną namierzyć. Sta. Tak. Jest ta. Czyli stąd wywalimy jeszcze tą rybkę.
No i tu już chyba nic takiego fajnego nie ma. No ta jest też taka fajna rybka. Nie miałem jej nigdy. Tego typu. Można by było sobie zostawić. Ale... No można sobie zostawić, bo tych za dużo nie było. Nie wiem, jakąś sprzedamy, która nie bardzo nam tu co daje. No tą sprzedamy na przykład. Dobra, to mamy zrobione. Musimy parę rybek sprzedać. No to tylko to sprzedajemy i mamy wykonaną misję. Dobra, sprzedujcie się. 3 rybki trzeba sprzedać, nie? 3 rybki. Więc kupujcie 3 rybki, co wykonamy tego questa. No, kawę by się mu chciało. Do zoologicznego przychodzi po kawę. No, co za maniak. No dobra, poszła, poszła, poszła. Dwie poszły, jeszcze jedna, no. Jeszcze jeden pan po rybki, no. Zapraszam, zapraszam. No, kupi pan coś, kupi pan coś. Nie być pan, o, nie być pan sknera, kupił pan. Elegancko mamy coś. Otwieramy skrzynię. 50 coinsów tylko. O, to mamy zrobione. To mamy zrobione. Tu mamy wykluć 10 fiszek. Więc to jest też, myślę, proste do zrobienia. Tutaj by się musiało wszystko sprzedać. Dobra, no to już nie będziemy czekać, aż to się sprzeda. To sobie później sprzedam, nie będę was już tym zanudzał. Teraz musimy się pozbyć tych rybek małych wszystkich tam. I tu się zastanawiam, że tu jest chyba opcja, że mam wykluć po prostu te małe rybki. Więc jeżeli ja je tu wszystkie wrzucę tutaj w to. O, tu mam zwykłą. Tą zwykłą. Tu jest magiczną, to tą zwykłą sprzedamy. Będziemy tutaj same magiczne zostawiać. Czy my... W jakiej cenie jest ta magiczna? O, 66, a ta 56. To można im zwiększyć. Spokojnie można im cenę zwiększyć.
Mieszamy dwie magiczne ze sobą. Tą z tą. Tą z tą. Już patrzę, które rybki jeszcze tutaj nie są. A już chyba wszystko jest, to jeszcze nie. O, już nam wykonało jakiegoś questa. Aha, po prostu miałem rozmnożyć 10 rybek. To już mamy. No i quest zrobiony. Patrzcie, jak te questy lecą szybciutko. Patrz, ile tu. Tu gotowe. Tu gotowe. I tu mamy co? Zarobić 500 kasy. No to teraz byśmy musieli po prostu sprzedawać te rybki nasze. Ale to już inny odcineczek. Jak się Wam podobał, nowy sposób odkryłem, Wam pokazałem, jak on działa. Więc też sobie możecie tak rozmnażać rybki taką szybkością. No i co? Dzięki za oglądanie. Do następnych odcineczków. Cześć Wam!